Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy grać w grę Miesiące i pory roku. Kochani, będziemy uczyć się nazw miesięcy, pór roku oraz dni tygodnia. Zobaczymy, jak to Michalince pójdzie. Zapraszamy na film.
Cześć!
Kochani, w tej grze znajdziemy planszę. Zobaczcie, tak wygląda plansza. Kostka, 4 pionki oczywiście, bo to jest gra przewidziana do 4 graczy, ale spokojnie od 2. Są dni tygodnia, kartoniki z dniami tygodnia, o. Są nazwy miesięcy i jest tego aż 4. 4 razy po 12 kartoników, czyli przewidziane na przykład dla jednego gracza, oraz puzzle składające się z 6 elementów adekwatne do pory roku, czyli na przykład żółty to jest lato, niebieski zima, czerwony jesień, zielony wiosna. Jeszcze znajdziemy takie malutkie żetoniki, takie kartoniki, które też trzeba zbierać. Gra polega na tym, że rzucamy kostką, chodzimy po polach, w których znajdują się literki P i na każdym polu, na którym staniemy, pionek może zebrać nazwę miesięcy, ale nazwy miesięcy muszą być odwrócone, czyli Michalinka nie widzi na przykład niebieski 1 styczeń, tylko ona będzie widziała samą jedyneczkę oraz napis miesiąc. I zadanie Michalinki jest powiedzieć, jeśli stanie na przykład w polu, poproszę jeden pionek, na przykład w polu z literką żółtą P, a tu jest nazwa miesięcy styczeń, jej zadaniem jest powiedzieć, jaki to jest miesiąc i który to jest miesiąc. Na przykład mówi, poproszę kartonik miesiąca pierwszego, czyli styczeń. I dopiero wtedy ten kartonik zdobędzie. W gry wyjdzie wszystko, także będę Wam mówiła po kolei. Wygrywa ta osoba, która zdobędzie wszystkie miesiące, przynajmniej jeden dzień tygodnia i przynajmniej jeden taki żeton oraz musi zdobyć wszystkie puzzle z jednej pory roku. A porę roku wybiera dokładnie w takim kolorze, w jakim będzie miała pionek. Czyli jeśli Michalinka wybierze żółty pionek, to musi brać kartonik, tak, żółty puzelek.
Żółte puzzle.
A puzelek zdobywamy tylko w momencie, kiedy pionek stanie na literce P w kolorze odpowiadającym kolorze pionka.
Na literce P.
No to zaczynamy. Zaczynamy od pola ze strzałeczką i to już liczymy jako 1. Dobra.
2. 1, 2.
Dobrze, Michalinka ma niebieski pionek, ja czerwony.
Styczeń! Styczeń!
To jaki bierzesz pierwszy?
Pierwszy.
Dobra.
Pierwszy, jedyneczka.
Dobrze, i Michalinka sobie układa już po kolei.
Juhu!
Kładziesz sobie. Dobra, ja tu odłożę puzelki. To teraz ja.
Niebieski, niebieski.
5, 1, 2, 3, 4, 5. O, zdobywam bałwanka, bo stanęłam na polu adekwatnym do tego obrazka, więc zabieram sobie żetonik i jeszcze mogę sobie wziąć jeden miesiąc.
Luty. Drugi.
Będzie to luty, drugi miesiąc. O, dziękuję, że mi znalazłaś. Dobra.
Ja mam pierwszy.
Dobrze, to teraz Michasia.
3, 3.
O, bałwanka już nie masz, ale możesz zdobyć kartonik z numer 2 i jest to miesiąc, jaka nazwa?
Numer 2. Luty.
Dobrze. To możesz zdobyć w takim wypadku.
O.
To teraz ja.
2.
Numer 2, mój był czerwony, prawda?
Tak, tutaj też.
1, 2. Dobrze, biorę sobie kartonik. Marzec, jest to miesiąc numer 3. Dziękuję.
Już powoli mam zielonkawy. 4, 1, 2, 3, 4.
Mhm.
O, marzec, marzec, marzec.
A jaki numer?
3, 3, 3.
Dobrze.
Niebiesko zielonkawy.
1. O! Trafiłam na pole czerwone z moją literką, a więc zdobywam sobie jeden puzzle i mogę sobie wziąć, ponieważ jesteśmy we dwie, więc mogę sobie wziąć dodatkowy miesiąc marzec, kartonik, ale nie biorę. Tylko zdobywam puzelek. Ok.
3. 1, 2, 3.
Mhm. Jaki miesiąc? A ty czytasz! Jaki miesiąc? Po marcu jest?
<laughs>
No.
Kwiecień.
Dobrze. A który to jest numer?
Czwarty.
Dobrze. Czwarty miesiąc. Kwiecień.
Para, paripa.
Dobrze.
Nieźle mamy.
1, 2, 3, 4. Ja również kwiecień numer 4 poproszę.
Hej, stańsz na mnie, to boli.
Dobra, mam. Mhm.
Oj, nie zabrał mama.
No ale masz szansę maj zdobyć później.
Czerwiec, czerwiec.
Który to miesiąc?
Szósty.
Dobrze. Jeśli Michalinka weźmie zły kartonik, to nie może go wziąć tutaj do swojej puli, może to tak nazwijmy.
Tu dla wygrać.
Stanęłam na polu swoim, zobaczcie, tak jak mój pionek, więc biorę puzelek, biorę miesiąc numer 6, jest to czerwiec. Dobra, ja już mam dwa puzelki.
1, dobra. Czy chcesz sobie jeszcze wziąć jeszcze raz czerwiec? Czy nie? Dobra. I lipiec jest to numer 7. Biorę sobie numer 7. <clears throat> Dobrze, zdobywasz żetonik.
I co?
Jaki miesiąc?
Lipiec ominęłam.
Ominęłaś. Ja też zobacz, ile ominęłam. Co jest po lipcu? Lipiec.
Sierpień.
No właśnie. To jaki to jest numer miesiąca?
8.
Dobrze, to szukaj. Znalazłaś. Teraz ja 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ja ominęłam sierpień, biorę wrzesień numer 9. Dobra. Michasia, teraz ty. 4. No, jaki miesiąc? Michalinka trafiła na motylka, trafiła miesiąc maj i teraz będzie wchodziła tutaj, zobaczcie, na mniejszą planszę, po to, żeby zdobyć przynajmniej jeden dzień tygodnia. A tutaj mamy skróty dni tygodnia i na takie pole, jakie stanie, to taki dzień tygodnia zabiera. No dobra, teraz ja i zaraz zobaczymy. 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Ja mam sierpień, no właśnie sierpnia nie mam, a Michalinka dzień.
1, 2, 3, 4.
Dobra, na razie nie zdobyłaś. Ok, a ja sobie biorę sierpień numer 8.
Czyli 1 mogę.
Nie mam. Brakuje mi jednego tylko miesiąca i 1, 2, 3, 4, 5. Październik, puzelek biorę. Super, brakuje mi już ostatniego puzelka. Prosto.
1, 2, 3, 4.
Pyny, jaki to będzie?
Poniedziałek.
Bardzo dobrze. To który to jest dzień tygodnia?
Pierwszy.
Bardzo dobrze. I Michalinka zdobyła dzień tygodnia. Teraz ja. 1, 2, 3, 4. Niestety ja przeskakuję, ale zdobyłam listopad, ostatni miesiąc. Ale gram dalej, bo nie mam jeszcze dnia tygodnia i jednego puzla. Ja jestem na polu z listkiem, zdobywam żeton listka i teraz wchodzę po dzień tygodnia. Zobaczymy, czy mi się uda wejść po dzień tygodnia. Być może będzie to już ostatni mój ruch. Jest. A, niestety stanęłam na poniedziałku, a nie ma poniedziałku. Gramy dalej.
3. 1, 2, 3.
No listka już nie ma. Miesiąc możesz zdobyć. Oj, uwaga, ile miałam? 3. 1, 2, 3. Czwartek, jest to czwarty dzień tygodnia. I tym
Ale ty stałaś na poniedziałku, więc tu.
1, 2, 3. No i 3 wyrzuciłam. 1, 2, 3.
No.
Zdobywam dzień tygodnia, czwartek i tym sposobem Michalinka oddaje ostatni rzut, a ja kończę grę.
Jedynka. No dałam Ci jeszcze szansę, ale się nie udało. <laughs> Ok, i ja w tym momencie zatrzymuję grę, mówię gra stop. I teraz, kochani, sprawdzamy, czy mamy wszystkie miesiące.
Ja nie.
Wszystkie miesiące masz?
Nie.
Nazwy miesięcy nie masz wszystkich?
Nie.
No i jak nie?
No nie mam. <laughs>
Miesiące, Michalinka. Czy ty masz wszystkie miesiące?
Tak?
A ile jest miesięcy w roku?
12.
12. Czy masz przynajmniej jeden dzień tygodnia?
Mhm.
Masz. Jaki?
Poniedziałek.
Tak, ja też mam wszystkie miesiące, mam przynajmniej jeden dzień tygodnia, mam czwartek. Czy masz przynajmniej jeden żetonik?
Tak.
A ile masz żetoników?
3.
3. Czy masz wszystkie puzzle?
Nie.
Nie masz. A ja mam wszystkie puzzle, dlatego mogłam zakończyć właśnie tę grę. I wygrywa kto?
Ja.
Ten, kto ma więcej elementów. No i już wiemy, że jestem to ja. Tym razem mi się udało!
Ja. Ja.
Dziękuję za grę! Kochani, gra jest bardzo fajna, bo zobaczcie, dzieci utrwalają sobie nazwy dni tygodnia, nazwy miesięcy oraz pory roku. Gra pokazuje jeszcze, które miesiące są przyporządkowane do pory roku, więc to jeszcze jest też bardzo istotne, żeby właśnie to dziecko również zapamiętało. No dobra, no to kończymy.
Moje. Juhu, wygrałam.
Na dzisiaj to już wszystko. My chyba zrobimy mały rewanżyk, a my zapraszamy Was już na kolejny odcinek. Cześć!
Cześć.